Dzisiaj, moi drodzy, mnóstwo rozmów, mnóstwo rozmów na temat właśnie jak zatrzymać strumień myśli, który spala twoją energię życiową. Dlatego witajcie. Dzisiaj zapraszam Was w taką spokojną przestrzeń, gdzie możemy nauczyć się zatrzymywać strumień myśli, które często palą naszą energię życiową. Te myśli, które często nie dają ci spokoju, które rozpalają niepokój, które sprawiają, że serce bije szybciej, a dusza pragnie ciszy. Pamiętajmy, że każda twoja myśl jest formą energii. Niektóre są lekkie jak piórko, unoszą się, inspirują, prowadzą, dają zachwyt. Inne są ciężkie jak kamień, ściągają cię w dół, wyczerpują, odbierają chęć do życia. Kiedy pozwalasz myślom biec bez kontroli, to jakbyś otworzyła tysiąc kranów w swoim wnętrzu. Energia wpływa powoli, niepostrzeżenie, a ty czujesz się zmęczona, rozproszona, zagubiona. Dlatego pierwszym krokiem jest świadomość, zauważenie tego, co w nas krąży. Nie walczenie z myślami, po prostu obserwowanie. Pamiętajmy, że nie jesteśmy swoimi myślami. One się zapisały. Jesteśmy tą, która je widzi, ale też jesteśmy ciszą pomiędzy nimi. Kiedy zatrzymujemy wewnętrzny chaos i kiedy poczujemy, że myśli zaczynają się nas palić, zróbmy coś prostego, ale niezwykle potężnego. Połóżmy rękę na sercu i weźmy trzy powolne oddechy. Przy każdym oddechu możemy pomyśleć, wracam do siebie, ale wypuszczamy nam to, co nam nie służy. Pamiętajmy, że z każdym wdechem energia nam wraca, jakbyśmy się ładowali nową, świeżą energią, a z każdym wydechem odczepiamy energię, uwalniamy się od ciężaru. Często jest to nasza osobista świątynia ciszy. To jest taka kotwica, gdy świat czasami wprowadza chaos, gdy tracimy równowagę, ten oddech prowadzi nas do spokoju, do ciszy. Nie chodzi nam o to, aby uciszyć wszystkie myśli, chodzi nam o to, aby pozwolić im przejść, bez przywiązywania się do nich, do obserwowania.
Każda nasza myśl jest jak płatek unoszący się na wodzie. Niech płynie, niech odpływa. Nie musimy jej zatrzymać i trzymać jak starą energię. Ale gdy pojawia się taka trudna myśl, która pali twoją energię, możemy powiedzieć z serca: dziękuję, że się pojawiłaś. Ale teraz wybieram spokój. Rozpoznałam ciebie. Jest to gest dojrzałej duszy, która rozumie, że energia podąża za uwagą. Jest to taki gest właśnie, że możemy decydować, gdzie je skierujemy. Możemy też podziękować za tę lekcję, za tę chwilę i poczuć, jak nasz umysł się oczyszcza, jak nasze ciało się rozluźnia i mięknie, jak nasza dusza się uśmiecha. Pamiętajmy, że jesteśmy źródłem ciszy i światła. Nasze myśli nie rządzą nami. Wybieramy spokój, wybieramy obecność, wybieramy siebie. Pamiętajmy, że każde słowo jest jak kropla rosy, która gasi ogień chaosu. Każdy nasz oddech jest powrotem do życia. Pamiętaj, to co myślisz, tworzy twoją rzeczywistość. Zatrzymaj się z czasem. Posłuchaj ciszy, odłącz się od chaosu. Twoja dusza szepcze najpiękniejsze podpowiedzi.